Na przykład taki znaczek oznacza, że ma zagrać sample z Jimiego Hendrixa, a taki znaczek oznacza, że ma modulować rytm w jakiś określony sposób. I znów mamy tutaj tą sytuację, która jest jakby mało tradycyjna. W tym sensie, że muzykę tutaj się bardziej widzi niż słyszy, prawda? Zobaczcie, że jakby można tą całą sytuację potraktować jako komunikat wyłącznie wizualny. Ona nie musi w ogóle brzmieć, może być po prostu zabawą, tak jakbyśmy mieli coś do narysowania. Jeszcze jedna rzecz z tych interfejsowych, która mi się wydaje dosyć istotna, bo oprócz tej postkomunikacyjności, postmedialności, postsymboliczności, mamy dzisiaj do czynienia jeszcze również z postmaterią. To, co tutaj pokazuję, to jest drukarka trójwymiarowa. Zabawa polega z tą drukarką na tym, że ona jest w stanie, jak się do niej włoży taki wielki blok, na przykład metr na metr specjalnego tworzywa, to ona jest w stanie wyciąć dowolny kształt, na przykład taki, jak tutaj widzimy. Ona działa w oparciu o technologię laserową i ten kształt jest po prostu fizycznie istniejącym bytem, który ma trzy wymiary, ma swój ciężar i tak dalej, i tak dalej. Możemy w zasadzie wygenerować przy pomocy tej drukarki cokolwiek nam się zamarzy, co się zmieści w tym obszarze metr na metr na metr. No ale oczywiście nie ma to nic wspólnego jakby z oryginalną materią, która mogłaby być jakby tworzywem tego, co tutaj widzimy. I na koniec, żeby Państwa jeszcze bardziej przerazić tymi opowieściami o interfejsach, mysz sterowana z klawiatury. To znaczy mamy biedną myszkę. Tu w starszej wersji trochę jeszcze przyciężki sprzęt, ale tutaj już jest nowe, gdzie to się mieści wyłącznie na szyi. Myszka, która ma połączenie z mózgiem, jak widać. I taką myszką możemy sterować joystickiem z poziomu naszego własnego laptopa. Czyli jak do przodu, to myszka idzie, jak zatrzymujemy, to myszka staje. Tam jest jeszcze szereg innych gestów, one nie są jakieś sadystyczne. Myszka chodzi do przodu, w lewo, w prawo, staje i w zasadzie tyle. Natomiast to jest dowód na to, że taka sytuacja, o której mówimy, jest już w zasięgu technologii. To znaczy, że można wyobrazić sobie dzisiaj moment, w którym możemy zdalnie przejąć kontrolę nad mózgiem jakiegoś zwierzęcia czy człowieka. To jest dzisiaj prawie możliwe. Możliwe jest to na myszy i dotyczy na razie, tak jak mówię, czterech czynności, ale z pewnością panowie w laboratoriach nie śpią po nocach i szybko, szybko nadrobią niezbędny dystans.
No i to jest obrazek, który w jakimś sensie podsumowuje to wszystko, o czym chciałem powiedzieć, że moim zdaniem znajdujemy się w takim punkcie, w którym warto zadać sobie pytanie o to, na ile to ciało gwarantuje nam pewne stałości w kulturze, na ile ciało jest w stanie zapewnić nam właściwy dystans, czy też może jest ograniczeniem w stosunku do tego, co byśmy chcieli zrobić w kulturze, na ile to ciało jest nam po prostu potrzebne i na ile o to ciało powinniśmy jakby walczyć w sensie kulturowym. Odpowiedź na to pytanie oczywiście jest mało prosta, bo ona jest przede wszystkim z jednej strony jakby medycznie zaprogramowana w pewien sposób, że dlaczego nie mielibyśmy sobie na przykład wymienić wątroby czy serca, skoro jest taka możliwość. Ale w drugą skrajność, jeśli by popaść, to moglibyśmy zobaczyć, no to w takim razie dlaczego nie mielibyśmy podłączyć sobie komputera prosto do mózgu? Ile rzeczy mielibyśmy wtedy przy okazji bez ruszania ręką załatwione? No, pytanie o konsekwencje jest pytaniem chyba najważniejszym, to znaczy na ile pozostawianie ciała, jakby usuwanie ciała z tego integralnego konstruktu naszej tożsamości jest zabiegiem, który możemy tak na szybko wykonać. Być może nawet gdybyśmy chcieli to zrobić, to warto by było zaprogramować ten proces na jakiś dłuższy czas. W każdym razie trudno mi sobie wyobrazić, że... Znaczy, trudno mi sobie wyobrazić, nie chciałbym się znaleźć w sytuacji, kiedy ktoś, kto ma takie urządzenie, jest w stanie traktować mnie pilotem po to, żebym, nie wiem, tam ruszał ręką. A tego zdjęcia Stelarka jakoś mi umknęło. Słuchajcie, bo jedna z 2007, to ostatnie zdjęcie Stelarka, tylko nie wiem, czy ja je... Nie było. Niechcący zapomniałem wstawić, ale w 2007 na Transmediale w Niemczech Stelark pokazał prototyp urządzenia, przy pomocy którego właśnie sterował ludźmi tak jak pilotem. To znaczy dwóch wybranych z publiczności gości stanęło obok niego, zostały im przyczepione odpowiednie czujniki do rąk i Stelark przy pomocy takiego sprytnego urządzenia jak do kierowania samolotem zdalnie sterowanym powodował, że ci ludzie nagle ni stąd, ni zowąd zaczynali machać rękami w różne strony, drapać się po głowie, tego typu rzeczy. Oczywiście pokazał to jako prowokację artystyczną, ale to również jest dowód na to, że tego typu technologie są już w naszym zasięgu. I na koniec chciałbym wrócić na początek.
No bo w pewnym sensie jakby ta małpa jest również ma być tak jak to uzgodniliśmy z panem Koziarą, który tą małpę wykonał, ma być metaforą tego, kim my jesteśmy w kontaktach z nowymi technologiami. Że w pewnym sensie jesteśmy po prostu głupimi małpami, które się na to gapią i nic z tego nie rozumieją. Tylko pytanie jest takie, czy jakby ten obrazek nie ma jeszcze jakiegoś innego znaczenia. Czy ten obrazek przypadkiem nie znaczy również tego, że wchodząc tak bardzo w świat technologii, w pewnym sensie na własne życzenie wkraczamy na jakieś manowce kultury, które nie wiadomo jak się mogą skończyć. Te manowce to właśnie taka cielesność, która zaczyna się coraz bardziej rozmywać w pikselozie, a to oznacza zapewne, że zaczyna się coraz bardziej poddawać wpływowi technologii cyfrowych. Bardzo dziękuję i zapraszam.
Człowiek, postczłowiek, cyborg i dalej robot, tak? Ja bym się chciała zapytać, bo mówiłeś, że postczłowiek, tak? To są jakieś wszczepy już różne, prawda? I tego typu rzeczy. Czym się różni tak krótko, tak? Jakbyś mógł coś ewentualnie, właśnie postczłowiek od cyborga na przykład, tak? Bo to właśnie, jaka ewentualnie tutaj, jakie są różnice, tak? Między jednym a drugim.
Mi się wydaje, że te różnice wynikają jakby ze środowiskowych slangów, przy pomocy których te rzeczy się opisuje. I postczłowiek jest raczej, posthuman jest raczej kategorią wykorzystywaną w naukach humanistycznych, a cyborg jest bardziej taką kategorią technologiczną.
Mhm.
Aczkolwiek jeśli bym miał spojrzeć na takie popkulturowe odczytania, to te posthuman to są bardziej przypominają ludzi, a cyborgi bardziej przypominają androidy. Jeszcze jedna kategoria.
To taka mała sugestia.
Humanoidy.
Może po prostu na slajdach zamiast drugiej części Ghost in the Shell lepiej by było po prostu zapostować pierwsza, bo wtedy by było łatwiej takiego cyborga wytłumaczyć, prawda? Na przykładzie Kapitan Motoka.
Pewnie tak, ale pierwsza dla mnie nie jest taka ładna jak druga.
Coś z mechanicznym ciałem, a ludzkim umysłem po prostu.
Czyli jednak to nie są tylko terminologiczne, jak rozumiem, tak? Czy jednak bardziej terminologiczne? Właśnie, bo to jest takie bardzo zbliżone, bo jak zacząłeś mówić o tych wszczepach różnych, tak?
Nie wiem.
No to właśnie, bo postczłowiek to bardziej by mi się z humanistyką faktycznie kojarzyło, tak?
Mhm.
A cyborg to już bardziej właśnie jakieś tutaj te takie fizyczne modyfikacje. Może w tym kierunku.
To ja bym może odpowiedział, że do 50% zawartości technologii to jest postczłowiek, a ponad 50% to jest cyborg.
Aha. A 51 to już cyborg.
A jak jest 100%, to już jest robot.
To już jest robot, tak.
Tak.
Okej.
Nie no, bo czy człowiek, który ma sztuczne zastawki, endoprotezy, jakieś tam platynowe śrubki, czy to jest jeszcze człowiek? No już można zacząć się zastanawiać, czy to ciągle jest człowiek, czy to...
Czyli od ilu procent zaczyna się cyborg?
Wiesz, to wystarczy tam procent, czy jak, nie wiem, może plomba wystarczy.
No właśnie, no ale...
Nie, właściwie plomba już jest taki...
Czy cyborg potrzebuje prądu? Czy wystarczy obca substancja?
To jest dobre.
I czy to wszystko ma sens, jeżeli jutro na przykład na Słońcu będzie wielki wybuch i na Ziemi nie będzie prądu od jutra? Czy musimy ewoluować w innym kierunku wtedy? Bo to wszystko się opiera na prądzie. Bo mówimy teraz o protezach, ale proteza gwarantuje właśnie cyborga, czy...
Znaczy, z tego punktu widzenia człowiek jest odnawialnym źródłem energii elektrycznej.
Ale nie jest elektrownią.
No jest, w tym sensie, że jest w stanie na przykład napędzić to swoje cyberoko.
Jest.
Jest w stanie wygenerować w przyszłości, nie teraz jeszcze, nie, ale w przyszłości jest w stanie wyprodukować tyle prądu, że tam zamiast przekazywać go na rośnięcie paznokci, przekaże na obsługę tego oka. Albo to oko, nie wiem, samo się obsłuży bez udziału energii z organizmu.
Czyli to już było takie...
Czy póki co potrzebuje zasilania.
Tak, tak. Każdy z tych sprzętów między innymi.
Czyli jutro jakby nie było prądu na Ziemi od jutra, to to wszystko mogłoby paść.
Tak.
No, padłoby.
Ale organizm ludzki też potrzebuje zasilania. Niech pan spróbuje nie jeść i nie pić przez pół roku.
Nie próbuję.
Nie wiem, to może się znowu zgłosić.
Dobrze. Bo tutaj takie dwa wątki się pojawiają. To znaczy pierwsza refleksja, jaka znaczy mi się pojawia, że to jest takie stwierdzenie, że budujemy drogi, a nie wiadomo dokąd pójść. Nie? To znaczy, że jest jakby ta technologia, te możliwości, a teraz jest kwestia w ogóle po co. I jak mówimy już o tym postczłowieku, czy nadczłowieku, żeby tu użyć jakiejś takiej jeszcze znanej nam terminologii, to ja rozumiem, że mamy tak, pierwszy wątek taki, że jakby technologie zmieniają nasz sposób komunikowania się. To znaczy, to jest taka trywialność. Internet zmienia świat, tak? I w ten sposób my inaczej się komunikujemy, mamy jakby inne wrażliwość, tworzą się jakieś takie nowe społeczności i tworzy się nowy typ człowieka, tak? Nowy typ człowieka, czyli pytanie ewentualnie takie teoretyczne byłoby, w jakim kierunku to idzie? To znaczy, jak pod wpływem tych technologii albo możliwych technologii może zmienić się świat, kultura, tak? Jakie nowe rzeczy, tak, mogą się pojawić? To jest jakby na tym takie jedno pytanie. Drugie pytanie dotyczy tego, bo w momencie, kiedy mamy te praktyczne już zastosowania, to są takie próby symulowania w ogóle tego ludzkiego doświadczenia, tak? Sztuczne oko, tak? Ewentualnie oko, które widzi nie tylko jakieś tam, nie tylko w ramach, jeszcze ma rozszerzone pole percepcji. Ale jeżeli miałby być to nadczłowiek, to rozumiem, to jest ktoś, kto ma takie doznania, czyli jesteśmy w stanie symulować takie doznania, których normalnie my nie doznajemy. Tak? Czyli jakie to miałyby być doznania? Bo jak ja rozumiem, że ciało, po co jest człowiekowi ciało? Ciało jest po to, żeby mieć poczucie rzeczywistości, tak? Realności, odróżniać fikcję, wyobrażenie od tego, co się dzieje realnie. Po to jest ludzkie ciało, tak? Kiedy usuniemy ciało, to wtedy żyjemy w świecie właśnie jakimś takim fikcyjnym, takim cyberświecie, gdzie wszystko po prostu jest możliwe, ale nic nie jest realne. Tak? Więc tak ja to rozumiem ciało. Czyli pierwsze pytanie, w jakim kierunku? Czyli to diagnoza filozofa kultury, czy tam jakiegoś filozofa społecznego, który mówi, w jakim kierunku? A drugie, no to jest, to nie wiem, jaki to miałby być jaka to specjalność, jakiego typu doznania może to nam oferować, których do tej pory nie jesteśmy w stanie naturalnymi metodami, środkami doznawać.